Tak więc, moi kochani, po tej wspaniałej rozgrywce, jaką był oczywiście wspaniały Among Us z niesamowitą turbo, super, ultra fantastyczną ekipą, Polski Hogwart, moi kochani widzowie. Polski Hogwart, odcinek 9, Gajowy, Bedoes i Azkaban. Ach, lecimy. O, Polski Hogwart! Oho! Mówcie, czy nie jestem za głośno lub za cicho. Oho!
Chyba trzeba ukończyć lekcję, mi się wydaje, z latania, nie?
W nocy?
W nocy jest zawsze najbezpieczniej. Prawda. Po co spać, jak można wszystko robić w nocy?
Nie no, w nocy?
Prawda.
Bez przesady.
Karo! To jest ten sam, ten sam kurwa, ebaba kebaba.
<laughs>
Zakalazane zaklęcie, mieszana, mieszana pora roku.
Ej, czuję się, jakby święta były wcześniej.
Za głośno?
Ej, bez kitu, święta! Czyli święta trochę szybciej w tym roku w polskim Hogwarcie. Zajebiście.
Czemu ty pijesz browara w ogóle?
Jestem alkoholikiem, nie wiem, wiesz.
Ja wiem, jaki menel jeba. W ogóle, co ty kurwa pierdalasz?
Kurwa, w końcu. Pić mi się chce, kurwa.
To
No pić mu się chce.
Mam pić.
nie wiem, wody się nie można napić?
Idę po kieliszek.
<laughs> No, króciutko.
Dobra, czy ja dostanę teraz w gratisie miotłę? Czy będę musiał
O, to ja! Ja, widzowie, zobaczcie, jestem z Hufflepuffa! Z Hufflepuffa!
kupić?
A w sumie kupienie sobie miotły to jest jedna z priorytetów, wszyscy to wiedzą. Że to jedna z najważniejszych elementów to kupienie sobie porządnej miotły. Prawda? No, będziemy musieli się chyba udać do Hogsmeade. Hogsmeade! Ta, Hogsmeade!
Idziemy kurwa kupić. Idziemy kupić od razu.
No i tak, chodźmy pierwsze co? To chodźmy oczywiście do sklepu tutaj z miotłami. To jest bodajże ten sklepik.
Kurwa, idziemy. Co to za ziomek?
Ej, w ogóle jakie ładne czapki mamy, co nie? Nie widać, ale to jest inteligentne, bo teraz do końca nie widać mojej fryzury, w sensie trochę widać moją fryzurę, tutaj tak jakby troszeczkę wystaje, więc wszystko się trzyma normy, ale technicznie jakbym co chwilę zmieniał fryzurę, to teraz będzie utrudnione, będzie miał ułatwione zadanie. <laughs> Tutaj z miotłami, to jest bodajże ten sklepik.
Kurwa, idziemy. Co to za ziomek? Siema, ziut mistrz.
Witam.
Witam.
Ja w skrócie powiem.
Ale poczekaj, poczekaj, nie manipuluj.
Łukaszek cię obrażał, to mu po prostu kijek szprychy walnąłem.
Ej, ej, ty mnie słyszysz, kurwa?
Jest git.
Słuchaj, nie manipuluj, poczekaj na Łukaszka, na drugą stronę, kurwa. Witam serdecznie,
No
O!
Łukaszku.
witam, witam
Łukaszek! Osobiście pojawił się w tym polskim Hogwarcie. Zobaczcie, jaki ma wystrzałowy wózek, tak jak miał Hagrid, wózek do latania.
Witam serdecznie, Michale, witam serdecznie, oprawco.
I czemu oprawco?
Ogólnie chciałbym... Nie, poczekaj, Diables, ale daj mi dojść do słowa. Łukaszku, powiedz mi, lewitujesz, Łukaszku?
No ja go podniosłem. Ja go podniosłem, żeby biedny nie musiał się męczyć. Zwróć uwagę, że on nie dotyka...
Ta, Diables to jest Mahatma Gandhi, tak się składa.
Zwróć uwagę, że nie dotyka podłoża.
Dotykam podłoże.
Nie dotyka.
Dotykam.
Nie dotykasz.
I dotykam podłoże.
Nie dotykasz.
No to kurwa dotyka czy nie dotyka, kurwa? Dobrze, zanalizujmy to w takim razie.
Analiza. No nie, no ewidentnie ja nie lewituję.
Skupmy się na innej rzeczy. Cicho, cicho, zwierzak się łączy na Discorda.
Halo?
Zaraz będzie zwierzak na kanale, już wchodzi, już wchodzi.
Słychać mnie dobrze? Halo, halo. Słychać mnie?
Dokup kurwo impulsy, bo ci pięć razy.
Dokup impulsy.
What the hell is this?
Twitch, Twitch gadasz z Sigmą.
Twitch, Twitch gadasz z Sigmą. Mógłbyś wziąć ze mnie przykład, stary. Ubrać się cały w kamo i kurwo zniknąć, nie?
Rel, rel, rel. Tak zrobię, Michał. Dziękuję ci za porady.
Naprawdę, bo jak cię słucham czasami, to nie mogę, nie?
Sigma. Sigma.
No dobra, ale ewidentnie kurwo nie lewituje Łukaszek.
No przecież podnoszę go, zwróć uwagę, że nie dotyka podłoża, widzisz?
No dobrze, okej, czyli...
To jest chyba najmądrzejsza dyskusja w całym polskim Hogwarcie. Mega bardzo zaawansowany dialog pomiędzy dwoma bardzo charyzmatycznymi postaciami. Właśnie ta rozmowa przesuwa jakby cały wątek fabularny do przodu. Dowiadujemy się dużo wiele ciekawostek związanych też z tym uniwersum.
I werdykt jest taki, że kurwa...
Hello? A co to za meeting niepełnosprawnych?
Co jest kurwa grane? Cholera, kurwa.
A co ty kurwa cholera? Nie wiem jak wy, ja idę po nową miotłę, bo tak przyda się na te dzisiejsze zajęcia.
Ej, no właśnie,
No kurwa, no i miałam posprzątane, no.
<laughs> I ta Kasik, która jest wiecznie duchem.
Znowu ona! Ej, dobra.
Tak, Kasik sprowadzi miotlany biznes w polskim Hogwarcie, co?
Miałam posprzątane. Widzieliście, że miałam posprzątane, nie?
Widziałam. Widziałam, że Kasia dzisiaj zrobiła cosplay jęczącej Kasik.
A potem Kasia, dlaczego jestem jęczącą Martą?
Ej, ja nie jestem jęcząca. W sensie umrzeć to już mogłam umrzeć, ale nie jestem jęcząca.
Sprzątakus Maximus. I nagle kurwa nie sprzątasz.
Dziękuję ci serdecznie. Już dajcie mi spokój, dajcie mi już, jak już umarłam, to niech umrę do końca.
Bardzo chętnie przyjmę to. Mogę być zabójcą tego Hogwartu i w ogóle mogę być dziedzicem Voldemorta. Kamil jesteś
Ej, czy to był chill, ten wychillowany ziomek?
Tu słyszałeś? Kurwa, słyszałem... Kamil Leksior, słyszałem twój głos. Ja pierdolę. Kamil Leksior, wypierdalaj.
Czy to był wychillowany ziomek? No nieźle, ale mu przyfasolił.
To kto kurwa?
Elo! Jestem dzisiaj naczelnym spelem.
O kurwa, Peter Pettigrew.
A ja narzucę zaklęcia, patrzcie to.
Z tą mordą chomika, kurwa.
Wiesz co, generalnie wkur... mnie, wypierdalaj. <laughs>
Nie spodziewałbym się, że Bladii coś takiego powie.
Ale żeby nie było, na odcinku nagramy, że sam odchodzisz, dobra? Totalnie! Ale ostro, pocisnąłem. Musimy to zobaczyć jeszcze raz.
Że Bladii coś takiego...
Nie.
Z tą mordą chomika, kurwa.
Wiesz co, generalnie wkur... mnie. Wypierdalaj.
Nie spodziewałbym się, że Bladii coś takiego powie.
Też bym się tego nie spodziewał. Ja jestem mega kulturalny, widzowie. Nie było na odcinku, nagramy, że sam odchodzisz, dobra? Wzięli pierwsze lepsze miotły i sobie poszli. Totalnie zwykły dzień. Absolutnie zwykły dzień. Maksymalnie zwykły dzień. Czy to jest jakieś tajne przejście? Maksymalnie. Absolutnie zwykły dzień. Jak jeszcze? Może jakie są jeszcze ten przysłowia, żeby to jeszcze podrasować? Da się jeszcze coś powiedzieć oprócz maksymalnie i absolutnie? Są jakieś synonimy tych dwóch słów? Znacie jakieś ekstremalnie? Mega? Mega! Ekstremalnie, absurdalnie zwykły. A jeszcze definitywnie, ładny jest. Definitywnie, gargantuicznie, fantastycznie, fantastycznie tak średnio pasuje. Definitywnie, gargantuicznie, maksymalnie, totalnie, absolutnie, potężnie, diametralnie zwykły dzień. O, tak było ładnie. <laughs> Trochę tak wygląda, szczerze mówiąc. O, to jest Rewo ten, jak mu tam było? No, skrzatek, zgrzedek, zgredek. Czyku, powiesz mi, co ty tutaj robisz? Trochę tak wygląda, szczerze mówiąc. Mały chłopczyku, powiesz mi, co ty tutaj robisz najlepszego?
Się, drogi widzu, nie martw, ja nazywam się Tomasz
A nie, to drugi zgrzytek, to Tomasz Andrzej Działowy.
Andrzej i będę twoim przewodnikiem.
Co ty zobaczyłeś w tej ścianie? Halo?
Czy jestem z tego super dumny, że nie wiem aż tyle, co bym chciał, a No nie.
Dziwne, gościu jakby coś widzi, coś o czymś wiedział. Coś jakby wiedział, ale kurczę, nie chce mi powiedzieć, gałgan jeden śmierdziel.
O, jest drugi!
Znaczy wiesz, to nie znaczy, że musisz się jakoś otworzyć na to, nie? Po prostu masz z tym kontakt, potem nabierasz własnego przekonania, prawda? No.
Dobra, nieuczesana jest taka mądra. Zgrzytki! Na pewno będzie znała odpowiedź.
Dobra. Ja ogarniam, ja... Aż <laughs> widziałam when my duo is that Ari is trash, I'm that Ari.
Totalnie nie jestem w stanie tego odszyfrować.
Ja zmienię teraz rolę w lidze, zacznę do widać przyzwyczaj zwyzać Mida.
Jakieś magiczna inkantacja została tutaj przepowiedziana.
Jeszcze... <laughs>
Znowu klocek.
Wejść, wyjść, wejda, wyjdę, wejda, wójda, wejda. Kurwa, przejda, przejda, przyjdę, przejdę, pójdę, kurwa.
No, kto by przypuszczał, że lekcje latania będą na dworze, no.
Polski Hogwart z BDS-em.
O kurwa, gajowy.
Czemu mam ręczny do Jak tu jest ręczny?
O nie, gajowy. Poproszę boksa.
Max! Stop! Baczność! Co jest?
Ale kurwa łeb.
Dobra, do mnie!
Pyk, kurwa. Jedziemy. Jedziemy, kurwa.
Dobra, widzę, że latanie jest banalne z tego, co widzę.
Latam!
Woo! To miało być wyzwanie? Żadne. Woo! Jak ja mistrzem latania jestem, od razu mam okulary już założone.
Lecę!
Woo! Powiem wam, że to i tak jest za wolno. Gdzie jest szybkość? Ja chcę szybciej latać.
Ale zajebiste, kurwa.
Ale ten wers kosztował
<laughs>
Chill, bro!
Myk, to jest prędkość! Kurwa, rozbijemy się!
Ale lecę se, człowieku. Tak jest. Ty, ty, ty. Ja pierdolę! Czemu to jest nagle dziewczynka? Spierdalam stąd, kurwa. Ja pierdolę. I nie ma, kurwa, żula. O, jest żul.
O, to mój ulubiony aktor, Karigoda. <laughs> Ej, miło, że Karigoda pojawia się praktycznie w każdym odcinku. Co nie? Mi się wydaje, że Karigoda powinien się cieszyć, bo ona ma najlepszą, jakby nie patrzeć, jedną z najlepszych ról w całym polskim Hogwarcie, co nie? I pojawia się bardzo często. Dzięki temu, Kariconie, twoja promocja, widzisz, zostajesz coraz bardziej rozpoznawalny.
Chodźcie, chodźcie, nie ma czasu. A jak chcesz, to nie przejmujcie się nimi, to tylko moi NPC. Oni wpłacili po 200 zł, żeby tutaj teraz być, więc... No, dajcie spokój. Oprócz tego jednego, to on nawet nie wie, że... Także pozdrawiam. I to chyba wszyscy. No trudno. Znowu zapomnieliście wykupić wspierającego. Nieźle, nieźle. Może następnym razem. No nic.
Nieźle. Jakiś czas później.
Polski gajowy w Azkabanie?
Gajowy Sigma...
Co?
Polski gajowy w Azkabanie?
Gajowy Sigma Bedoes. No, faktycznie.
Trafił do Azkabanu. Zamknęli go w Azkabanie.
Co?
Kurwa. Ci odzwoni.
Jak on dzwoni? Jak dzwoni? Jak on dzwoni?
Przypominam, kurwa, że to jest polski Hogwart, tak? Więc tu wszystko jest możliwe, tak? No.
Halo? Halo?
Chciałbym wam powiedzieć jedną rzecz. Ja znikam z przestrzeni publicznej na jakiś czas, także nie będzie mnie w ogóle w przestrzeni publicznej. To jest ostatnie NDA.
Ale ten wers kosztował wiele!
Ciągle prosto za celem.
<laughs> Melina Enjoyer, dzięki za 2 miesiące. Sigma, dzięki byczku za 2 miesiące, byczku. Pozdrawiam cieplutko.
I to co, chyba trzeba uratować tego gajowego z Azkabanu. Ja pierdolę. Byle szybko, bo zaraz święta.
Dobra, prowadź mała. Koniec. Piękne. Dziedzictwo polskiego Hogwartu. Polski Hogwart. Koniec, koniec. Piękne. <laughs>
Jęcząca Kasix.
Czemu jęcząca Kazik?
No bo tu jestem w Hogwarcie, jestem jęczącą Katarzyną.
Kurwa nigier na OnlyFansa.
Co powiedział?
Remek! Katarzyną.
Kurwa nigier na OnlyFansa.
Remek!
Co on powiedział? Widzę, co on powiedział? Co on powiedział? Nie jestem...
Jestem jęczącą Katarzyną.
Kurwa nigier na OnlyFansa.
<laughs>
Remek!
Wymyśliła se.
Przeglądałem rok jako.
Ale to było dobre. Ale to było dobre. Dobra, dajemy oczywiście lajkusia pięknego, moi drodzy. Piękne, piękne zakończenie, moi kochani. No, fantastyczny, co nie, coś po nieuczesanemu, coś w języku nieuczesanym powiedział. No, ale powiedział niewyraźnie trochę było, ale zrozumiałem. Jak mi napisaliście, co napisał, to zrozumiałem. Bardzo śmieszny odcinek. No kolejne arcydzieło, no co tu. Fajnie, że teraz więcej osób zostaje wprowadzony. Zgrzytki zostały wprowadzone na przykład. Zauważcie, że coraz więcej postaci zaczyna być wprowadzonych, co nie? Ten świat polskiego Hogwartu coraz bardziej tętni życiem. No moim zdaniem, no złota produkcja, co tu dużo gadać, co nie? Więc drodzy widzowie, no klasycznie, no wchodzimy, zostawiamy taktycznego lajka, takie rzeczy. No, Łukaszek jest, o, Łukaszek też został wprowadzony. Wbijcie, zostawcie taktycznego lajkusia, co nie? Widziałeś jakieś ładne koszulki swoją postacią, są w sklepie Karo? Nie widziałem, musimy zobaczyć to w takim razie. No. Ja widziałem, że niektórzy dostali fajne produkty. No ja jeszcze nie dostałem. No. A mógłbym dostać. <laughs> <laughs> Gdzie? Gdzie te sklepy są? Gdzie tu się wchodzi na te sklepy? Nie widzę tutaj nigdzie wejścia. Gdzie tu się wchodzi na te sklepy? Ej, nie widzę tego. Jak to się znajduje? Zakładka. Jaka zakładka? Przez kanał Karo. Sklep. O! Tutaj? Ze sklepu Karo. Zobaczmy, co tu ciekawego mamy. Nie no, przecież to za 0 zł jest, co wy chcecie? O, zobacz jakie ładne. Co nie? Uwaga, ważna akcja. No, strona główna. A nie, to są wszystkie, tak? O, zobaczcie jakie fajne. Koszuleczki są, co nie? No widać, że fajna, fajna sprawa. Kubeczki mamy. O, proszę zobaczyć jakie fajne kubeczki. Co nie? Ładne, ładne. No. Nie jestem tu, udało się znaleźć. Mamy, o, koszuleczki, proszę zobaczyć, jakie piękne tutaj są. No, ona jak z Jessicą są, jakie ładne z Jessicą tutaj zdjęcia, co nie? <laughs> Polski ho, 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 Hogwart. O, takie z pieskami. Co to jest? Basic, a czyli takie podstawowe, tak? Ale fajne, no i fajne, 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 fajne rzeczy, widzicie? O, i jeszcze te eliksiry są. To są takie do picia generalnie, nie wiem czy wiecie. Że normalnie jak walniesz sobie z takiego eliksira, oj, to przetrzepie ciebie. Oj, to porządnie. <laughs> No, nie no, fajne, widzicie? No, polski Hogwart, proszę państwa. Ładne rzeczy, no ładne, ładne, ładne rzeczy. No, cóż, odcinek na duży plusik.